Opętania to temat szalenie niebezpieczny, więc słuchajcie uważnie, gdyż jakiekolwiek pomyłki w kontakcie ze stworzeniami, o których prawi dzisiejszy wykład, mogą być fatalne w skutkach. Na początek, drodzy studenci, rozprawimy na temat nieumarłych. Gdyż jest to temat nie tak rozległy, jednakowo jednak ważny, tak jak i stworzenia demoniczne. Pierwsze, co winniście pojąć, to rozróżnienie między upiorem a zjawą. Obie kreatury przerodzone zostały z niespokojnego ducha, czyli osobnika z jakowego powodu przykutego do naszego świata. Byty te, prowadzone własnym zepsuciem duchowym, opierają się naturalnemu porządkowi rzeczy i odmawiają wkroczenia na gwiezdny trakt. Już same upiory są groźnymi przeciwnikami. Po zmroku potrafią przybrać materialną postać lub przejąć kontrolę nad dowolnymi zwłokami poza ich własnymi, co stanowi ich wielką słabość. Jednakowoż dla nieostrożnej osoby stanowią wielkie zagrożenie, gdyż potrafią przejąć władzę nawet nad żywymi, mieszając ich zmysły, czy też narażając ich na wypadki. Tylko wystarczająco silny umysł jest w stanie im się przeciwstawić. Gdyż nawet gdy go opętają, jest to zwykle jedno tymczasowa przypadłość. Pokonanie upiora pozwoli odetchnąć jedynie na jeden cykl dnia i nocy. By ostatecznie się go pozbyć, należy znaleźć jego ciało, ściąć jego głowę, a resztę szczątków spalić na pogrzebowym stosie. O wiele groźniejszymi istotami są zjawy, które są silnie zespolone z magią śmierci. Z powodu takiego nagromadzenia w nich mocy mają znacznie więcej zdolności. Potrafią tworzyć naraz całe zastępy ożywionych ciał, opętywać żywych na długie godziny, częstokroć zmieniając ich wspomnienia, czy też przechodzić w formę fizyczną, wedle własnej woli, bez większych ograniczeń. Nie posiadają również słabości przypisywanej upiorom, gdyż bez żadnych problemów potrafią posługiwać się własnym ciałem. Czasami jedyną opcją na pozbycie się tego nieumarłego jest zapieczętowanie go w opętanym stworzeniu i odprawienie egzorcyzmu.
W obawie przed zjawami w niektórych miejscach egzorcyzmy odprawia się tuż przed śmiercią lub podczas ceremonii pogrzebowych. To tyle, co chodzi o nieumarłych, jednak to nie koniec wykładu. Bardziej licznymi i różnorodnymi istotami zdolnymi do opętywania i wpływania na innych są demony. Zmorami nazywamy wszelkie eteryczne plugastwo służące mrocznym siłom. Potrafią wpływać na myśli i akcje żyjących, często zmuszając ich do wykonywania różnych nieprawych rzeczy. Opętani przez zmory nie są świadomi tak długo, jak objęci są działaniem źródła zła, czyli przedmiotu, który tworzy niejako połączenie między zmorą a jej ofiarą. Koszmary zaś tworzą się, gdy osłabiony, czy to chorobą, czy traumatycznymi emocjami, osobnik wystawiony zostaje na zgubne działanie magii mroku. Cząstka duszy takiej osoby, w której gromadzą się wszystkie negatywne emocje, oddziela się od całej reszty i dąży do przejęcia pełnej władzy nad ciałem i umysłem nosiciela. Koszmary są bardzo trudne do wykrycia, a gdy przejmą władzę nad swoją ofiarą, nie ma już dla niej ratunku. Kolejne stwory, które omówimy, to ogary mroku. Ten przypadek dość różni się od całej reszty z kilku powodów. Po pierwsze, są to kreatury, które poddały się opętaniu i następującej po nim przemianie dobrowolnie. Po drugie, niektóre jednostki mimo wszystko utrzymały władze umysłowe nad sobą, jednak nadal są to osobniki szalone. Każdy ogar mroku to stworzenie, które bliżej do bestii niż do czegokolwiek inteligentnego. Kierują się one jedynie najbardziej pierwotnymi instynktami. Osoby chore są niezwykle narażone na wpływy mrocznych mocy. Jednakże klątwa gargulca dotyka wyłącznie osoby dotknięte kostnieniem skóry. Gdy ciało ofiary powoli zaczyna kamienieć, w jej umyśle zaczyna budzić się złośliwa bestia. Nie wiadomo, czym dokładnie kierują się gargulce, ale wydaje się, że zdolne są opierać się wpływowi czasu. Niektóre z nich żyją od wielu setek lat, ukrywając się przed społeczeństwem. Inne zaś zmieniają się w kamienne figury, zastygając na wieczność.
Anczutka, mamuna i tęsknica. Demony zrodzone w umyśle osób, które pochłonęły emocje. Odpowiadają kolejno za gniew, strach i smutek. Nazywa się je ogarami lokry, tymi, które kroczą przed obłędem. Wiadomo, że dążą do izolacji, a następnie kompletnego przejęcia swojej ofiary bądź zespolenia się z jej duszą. Demony te z czasem zmieniają również wygląd swojej ofiary. Anczutki wywołują porost rogów i sierści. Mamuny przyprawiają o garby i oszpecają twarze, a tęsknice wysuszają skórę. Beliale są eterycznymi demonami przejmującymi kontrolę przez długotrwały kontakt ofiary z przedmiotem nazywany lucyrium, w którym zaklęta jest część jego woli. Na co dzień więź ta jest niezauważalna. Gdy demon przejmuje dominację, opętany wpada w szał podobny do transu. Kompletnie traci kontrolę i pamięć w tym czasie. Początkowo Belial zsyła jedynie sugestie. Wystarczy jednak nie więcej jak kilka dni, by demon mógł zawładnąć nieświadomym nieszczęśnikiem. By zerwać tą więź, należy odebrać, a następnie zniszczyć Lucyrię. Zubellami nazywane są demony będące uosobieniem plagi. Ich szczątkowa inteligencja pozwala na przejmowanie władzy jedynie nad kukiełkami, lalkami czy strachami na wróble. Nie występują naturalnie, jednak na przestrzeni wieków wielokrotnie przyzywane były przez najróżniejszych okrutników, chcących wykorzystać ich plugawe moce przeciw ładowi tego świata. Na koniec abominacje Toga. Są to części prastarego, nikczemnego boga znanego pod postacią dwugłowego węża. By opętać ofiarę, abominacja wgryza się w nią. Zaczyna wtedy zatruwać myśli okrutnymi pomysłami i zachęcać do zjednoczenia się z Togiem. Może także przejąć całkowitą kontrolę nad dowolną kończyną. Pojedyncza abominacja jest mało groźna. By się jej pozbyć, wystarczy ją spalić. Jednak w dużej grupie mogą przejąć całkowitą kontrolę nad ciałem opętanego i raz na zawsze je pochłonąć. Nieszczęśnik taki staje się wtedy już nierozerwalnie częścią Toga. To tyle na dziś. Przygotujcie się, proszę. Będą z tego pytania.